No bo nie jest zmienione tutaj. Bo tutaj masz jeszcze tą tarczę jakby.
No. No i git, już mam auga. Jestem nie do zabicia.
No i tak HP za killa nie ma. Cringe.
Serio?
No.
Leżę na Ada. Powinno być.
No powinno być, nie ma. Powinno tak być, no. Co tu więcej mówić?
Jak można zrobić arenę i kurde nie dać tego leczenia za fraga?
Zrobili tylko tak, że można punkty tu zdobywać. To nie widzę większego sensu tego.
To lipa trochę, powinno być też leczenie. Albo przynajmniej jak już zabijesz, to żeby ci się ta tarcza odnowiła z buta. Dodatkowa.
Nie wiem, chłop gdzieś się tu kampi, nie mogę go znaleźć. Słyszałem kroki. Siedzi pewnie gdzieś w tym sianie.
Dawko ci walnął ten.
Nawet, aha, ja mogę rozwalać kilofem te siano. Oznaczyło go.
No i już wiesz, gdzie był. Dawko tym strzelał.
No i git.
Beczka tu jest. Małe poty. Co, w stronę tego kina trzeba iść, nie?
A otwierałeś tutaj ten podziemia w tym?
Nie.
Na tej miejscówce? Chłopie. Jak potem wychodzisz, to zaczyna się kamień gonić. <laughs> Jak z filmu.
No jak w Indiana Jonesie, nie?
Ale nie pamiętam, jak to się otwiera. W sensie musisz znaleźć gdzieś te znaczki jebane. Nie wiem, gdzie one się respią. Albo jesteś fartem jebanym i losujesz, hop.
A zagram, ona jest... Ona tak strzela, okej.
Dawaj, losujemy, może trafimy. A dobra, wy możecie napierdalać, ja idę zobaczyć. <laughs> Bo ten wiem chyba, gdzie się respi. On się respił gdzieś tutaj w podziemiach. No i go nie ma tutaj. On się chyba może respić w innym miejscu. A jest. Pierwszy od lewej będzie niebieski.
A to jak musisz go ustawić niebieskim do czego?
Do przodu. W sensie nie, w stronę tą, jak się patrzysz, no. I to na pewno pierwszy będzie niebieski.
Czy to ma być niebieskie?
O, jakieś kroki. Nie no.
Siema.
Co nam przeszkadzać, chłop.
O, browce mogę wziąć, bo mam... O, no to nieważne.
Nie, ja se rzucę. <laughs> Dobra. Szukać tego drugiego. O. Drugi jest żółty.
Drugi od lewej.
A to chyba nawet nie ma znaczenia kolejności, musisz chyba po prostu ustawić je.
Nie no, jakby nie miało znaczenia, to byś musiał ten.
No wiem, ale to właśnie chciałem, ktoś tak kiedyś powiedział. Napierdalaj ten drugi. Będziemy napierdzielać te ciągle to. O,
No, weszło.
Tylko uważaj na przyciski na spodzie, bo to są trapy odpalicie.
Serio?
No i trafił przycisk, no co za...
<laughs> Dawko się pierdoli.
On umiera już.
<laughs> Kurwa.
Nie da się tu budować! Uciekaj!
Leży. Leszczyk jakiś.
I uważajcie, bo jak będziemy potem wychodzić, to kamień będzie nas gonił. I patrz, i teraz ten. To jest ukryte, nie wiem, gdzieś tu golda można wziąć na środku chyba, oto coś można wziąć. No i teraz się trzęsie jakby ziemia, ale jeszcze nie poleci kamień, dopóki nie będziemy wychodzić.
To jest tylko do golda?
No, słabe to jest. Ale
Myślałem, że tu jakieś itemy będą, nie?
no ja tutaj mam itemy. Już powpierdoliłem. <laughs>
Aha, ich tu kurwa jest dwóch jednak. Stoją przy ścianach.
Oni tam kampią się. No idź tam moją blokujesz.
Ta. Obici są. Jeszcze jeden. Dobra, nice. Jest tu ten do restartu? Myślałem, że się nie kampią, nie? Że se poszli. No niedaleko.
Niedaleko jest.
Pewnie zrespicie. Se przylecę, tu zbiorę. Na szybkości temy. Ja nie sądziłem, że goście tu będą jeszcze kampić, nie? Myślałem, że jak już z pół obrotu mu wyjebałem 3 heady.
Bo to nie ma innego wyjścia, więc...
O, no chyba to tak.
Więc jak się kampią tam, to wiedzą, że w końcu ktoś z nas wyjdzie, nie?
Dawko przerzuciłem. Ja sobie tam lecę zebrać itemy, nie?
Siema.
Siema, dawko.
Ja myślałem, że cię kamień zgniótł.
Nie. Kampiły menele. A ta pompa jest z gówno zrobiona.
Ta dwustrzałowa, ona no...
Ta.
Ale nie wiem, no tylko najlepszy jest Striker, no ale że Striker na no bullet jest słaby, dlatego, bo strzela jednak też powoli, to dlatego lepiej grać AWP-em.
Dajcie ammo. Nie mam w ogóle.
I patrz, jak tu wchodzisz, nie, to musisz iść tędy. Tu masz przejście takie przez to. I tu masz dwie epic skrzynki zawsze. Potem tu tańczysz emotkę i ci się otwierają drzwi. No i tu masz kolejne skrzynki.
No, no to chociaż tyle.
Tylko żeby otworzyć te drzwi, to musisz zatańczyć emotkę. Po prostu.
O, osiągnij maksymalny poziom świątyni. No i gituwa.
A co jakbym walnął teraz tutaj fort?
Pewnie jest zamknięta góra, nie?
Oj. <laughs> O, jakiś hop.
O!
Boksuję go. <laughs> Nie no.
Kurwa, jak go zaboksował.
Boksowałem go.
Dwóch jest jak coś.
Biało ma jeden.
Leży.
Utknąłem. To jest w drugim forcie. Mało ma. Mega tam. No i drugi jest na tym drugim forcie, on ma mało.
Kurwa, tu nie ma tych. W tym forcie, tym drugim nie ma tych. No.
Wejścia nie ma?
Nie ma, znaczy nie ma tych. Opon. Zabiliście go?
No dawko, zarzucając go z dużej wysokości zabił.
Dajcie ammo do pompy, bo nie mam 4, nie?
Całe, ja nie gram pompą.
Dzięki.
Myślę, że wystarczy.
A, do auga też możecie rzucić, bo mam 20.
Tu leży.
O, dobra.
Ale go zboksowałem na no build. <laughs> O, namiot.
A i Fipek duża pota tu jest.
Ty, na no build jest namiot? A nie można, aha, nie można go używać. Chyba że ja nie mogę. Weź chodź sprawdź, czy można używać. Bo jak się da, to chłopie. To na customach możesz kopiować itemy. Co do namiotu. No czemu rozwaliłeś namiot, Dawko? Co ty robisz?
Potę masz dużą.
Chodź sprawdzić, czy możesz użyć namiotu, profi.
Czekaj, bo chcę wejść na górę. Kurwa, wejdziesz czy nie wejdziesz? No kurde.
Dawko, możesz użyć namiotu?
Nie, nie da się. Można rozstawić, ale nie da się.
No, to na arenach się nie da. Ale jakby było bez areny, to pewnie się da używać i wtedy byłoby to OP, bo możesz kopiować itemy, bo jak się schowasz coś do namiotu normalnie na gierce, to potem na customie jak to wyjmiesz, to i stracisz, to i tak w następnej gierce to masz, bo wiesz, na customie się nie zapisuje. I możesz mieć na przykład ciągle, jak znajdziesz namiot, to chłopie od razu sobie wyjmujesz 3 złote itemy i chłopie.
A no.
Albo chłopie slurpownicę se chowasz, a nie, bo slurpownicę się nie da do namiotu. O ile jest slurpownica jeszcze, bo na ranach jej nie ma, ale wiem, że na casualu była. Chodźcie, bo się biją. A mi stację rozwalili.
Jak na...
Jest tam chłop.
Zapierdalam. Top 4.
O, zabili się. 130 dead. Drugi minus 100.
Gdzie są dokładnie?
Trzeci też minus 100. Oni się tam jeszcze biją. Jeden powalony tam jest.
Łatwo.
Dobra, jest jakiś big.
No właśnie, chyba nie ma.
<laughs> Nie, przekąsek tu nie wzięli.
Dwie ekipy zostały.
Ha, let's go. Duo i trio.
Ta.
Możemy sobie klomp owoce opierdolić. Są tam. Nie da się ich spingować.
Idę. Ciebie. Tak strzeliłeś, czy widziałeś kogoś?
Krzaka. Kto ja ma, żeby ktoś dostał?
O kurwa, na mnie! Dobra.
Ale headshot.
Drugi jeszcze biegnie od strony stacji. Leży.
Ale temu heada wywalił. Ale mi nie, no jakieś muszki latają. No i trio nam zostało jeszcze. Pytanie, gdzie ono jest? No. Całe trio siedzi w krzaku, to ja nie wiem.
Raczej by już przyszli. No jakby gdzieś niedaleko byli, to już by szli pewnie. Myślę, że od południa są raczej gdzieś tam.
Nie wiem, szkoda, że nie można krzaków rozwalać z daleka.
Tam strefy nie macie, nie? Jak coś.
Zostało. Może oni wychodzą ze strefy.
No ja mówię ci, oni są gdzieś od kina. O, widzę ich, tam są.
To ja możliwe. Są tam na górce?
Ta, na górce. Jeden jest tutaj, a jeden jest na górce.
Czekaj, muszę sobie zmienić ustawienia na <laughs> odległość widzenia dalszą. No na FNCS-ach takie lagi były, że to jest hit. A to okazało się, że i tak były serwerowe lagi, a nie przeze mnie. Takie chujowe, nie wiem, serwery Epic Games robi. No ale 70 osób jak było w przesuwanej strefie, to ja się nie dziwię.
70 mniej ma ten po prawej, co stał.
Czekaj, rozwalę mu kamienia i nie ma za czym się chować.
O kurwa.
O.
Ja się wyleczę, nie? <laughs>
Się wylecz.
Lecę po dropa tego z prawej.
Idę do kolejnego krzaka. <laughs>
Ja sobie dropa zbiorę, może jakaś apteka jest. Bo trochę w pierdol dostałem.
Oni tak skupieni na tobie, nie?
Tak.
No, strzelają w ciebie, nie w nas. Jeden 150 dostał. Dobra, oni muszą potem wyjść z tej górki. Ich zabijemy. No niech wychyli jeszcze raz. Czemu on wychyla ciągle w innym miejscu?
Bo na mnie wychylają.
Próbuję go za AWP wychylić. Tylko on wychyla tak, że mu tylko kask widać. No i chuj, nie trafiłem. Jeszcze tym DMR-em strzela ciągle.
36 dwa razy dostał, dzięki za rybę. A nadal na tej górce są, czy gdzie oni są już?
Ta. Czy do jednego strzelam, reszta to nie wiem. No nie, drugi też tam jest.
Ja patrzę prawo, jakby chcieli zajść.
Ale czekaj, patrz. No nie muszą wyjść na tą górkę.
No muszą, bo nie są w strefie.
Chylić, no.
Woda, woda lewo biegną.
Jest lewą stroną, no.
W ostatniego walmy. Za drzewem się schował, tak.
Tutaj, no. Dostał, dostał, dostał.
Biało ma.
Dead.
Dobra, dobijmy. Dobity.
Są już tam.
Lewo biegną, no. Tu jest.
Idę na forta.
Bez kewa. Bez kewa tu za tym drzewem.
130. 100, 180 około dostał. Kurwa, chciałem już go raszować i spadłem, bo zapomniałem, że budować nie mogę. <laughs>
Tu za tym drzewem jest. Za kamieniem.
Dead.
Leży.
Nie wiem, gdzie on jest. Chyba uciekł już tutaj w głąb gdzieś pewnie. A jest tutaj. Nie, nie.
Biało ma. Dawka go ubije w plecy.
No.
Nice. GG. Du, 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 du. Siema Patryk, siemanko. No do lobby.